Siema, to Stary Dziad. Udało mi się trochę poubierać moją czarodziejkę Diablo 2 Resurrected online. Mam trzy części setu Tal Raszy, Czako, zbroję, którą mam nadzieję, że wymienię niedługo. Wypadł też mi git. No i osiągnąłem już przyzwoitą wartość 265 Magic Finda. To myślałem, że to jest dobry moment, żeby zrobić filmik z tego, ile znajdę jakichś ciekawych przedmiotów na Mefiście w trakcie 100 runów. 100 razy zabiję Mefista i pokażę wam najlepsze dropy z tych 100 runów. Mam nadzieję, że uda mi się zmieścić w półtorej godziny, a sam filmik oczywiście będzie dużo, dużo krótszy, gdyż wybiorę dla was tylko najistotniejsze przedmioty. Także zapraszam. Pierwszy dobry drop wypadł mi już w piątym runie. Są to wampirze rękawice, chwyt Drakuli. Bardzo dobry przedmiot używany do Smitera, daje on klątwę wyssania życia przy zadaniu ciosu. I jest to drop, z którego bardzo, bardzo się ucieszyłem. Następny przedmiot, na który chciałbym zwrócić Wam uwagę, który znalazłem, wypadł mi przy 12 podejściu do Mefista i był to unikalny klejnot, tak zwany facet. Tym razem był to znowu facet do ognia, jednak z gorszym rolem niż ten, który znalazłem jakiś czas temu. 3% zmniejszone odporności i 5% do obrażeń od ognia. Nie idealny, ale wciąż dosyć wartościowy i rzadki drop. Już 7 runów na Mefista później, czyli w 19 runie wypadła mi rzadka tarcza, która wylosowała, jak się później okazało, całkiem fajne statystyki. Na następny cenny drop musiałem czekać do 36 runu i wypadł mi ogrzy kafar, czyli kafar Łom Nieśmiertelnego Króla. Część zestawu, który bardzo lubię i bodajże pierwsza albo druga część z tego zestawu, którą znalazłem na Diablo 2 Resurrected od premiery, grając online oczywiście.
Sam zestaw jest bardzo mocny i mam filmik, w którym pokazuję barbarzyńcę w tym zestawie. Mam zamiar też takiego barbarzyńcę stworzyć sobie w grze online. Więc to był 37 run i przez następne 34 nie wypadło mi nic. I w 71 zaliczyłem super drop, wypadł mi uskrzydlony hełm oraz unikalny monarcha, uskrzydlony hełm z zestawu, czyli twarz Wilhelma oraz popularny Storm Shield, tarcza burzy, czyli dwa dosyć cenne przedmioty, przedmioty, których też nie znalazłem i kolejne części do układanki, na końcu której znajduje się build do Smitera pod Uber Tristram. Tak, znalazłem już chwyt Drakuli i w jednym dropie Storm Shielda i twarz Wilhelma. Bardzo dobry, bardzo dobry loot Mefista. Jednak trochę musiałem go pofarmić, zanim te przedmioty wypadły. Kolejny cenny drop to 89 run i wypadł mi kolejny monarcha, już drugi na 100 runów. Całkiem niezły wynik. Jest to dosyć, dosyć rzadka, rzadka tarcza. Można jej też używać na innych buildach melee. No i oczywiście ucieszyłem się, że znalazłem drugiego monarcha unikalnego w 100 runów na Mefista. To był 89 run i na ostatni cenny drop musiałem czekać do ostatniego pójścia na Mefisto. I sami zobaczcie, co mi wypadło. Wypadł mi przedmiot, który jest najcenniejszym przedmiotem podczas wypraw na Mefa. Przynajmniej tych 100, z których nakręciłem ten materiał. I powiem wam, że trochę nie chciało mi się wierzyć, ponieważ wypadło mi Czako. Setny run na Mefista. Na koniec tych 100 runów na Mefista chcę podsumować dropy, powiedzieć, który jest według mnie najcenniejszy, który jest najmniej cenny. Jeżeli nie wierzycie, że w setnym runie wypadło mi Czako, Rozumiem to, był to super przypadek. W prawym górnym rogu był cały czas włączony timer. Nagrywałem to w kilku sesjach, nie w jednej. No i w ostatniej sesji naprawdę w setnym runie wypadło mi Chako i jest to najwartościowszy drop z dosyć niskim rolem na obronę, jednak bardzo się ucieszyłem. Jest to więcej, niż można oczekiwać po 100 runach, więc myślę, że drop numer 1. Na drugim miejscu ustawiam chwyt Drakuli. Bardzo dobre rękawice, które przydadzą mi się do zrobienia Uber Tristram. Można ich używać na Zilerach, na Zilerze, na innych buildach melee. Rzucają klątwę wyssania życia, która diametralnie zwiększa przeżywalność waszej postaci. Dwa kolejne dropy to są monarchy, Storm Shieldy, bardzo cenne tarcze, dobre na wszystkich buildach właśnie melee, znacząco zwiększające przeżywalność, dające bardzo dużo do zmniejszenia obrażeń fizycznych, 35%. Można też ich używać spokojnie na Smiterze do Uber Tristram. I następnym przedmiotem, z którego się bardzo ucieszyłem, jest twarz Wilhelma. Właściwie wypadły mi trzy przedmioty na Smitera. Najlepszy hełm do zwiększania waszych obrażeń fizycznych w grze. Nie jest to żaden rzadki drop, ale jest to drop, który jest cenny z punktu widzenia osoby, która tego hełmu jeszcze nie znalazła online. Kolejnym przedmiotem jest facet do obrażeń ognia. Ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że znalazłem wcześniej perfekcyjnego faceta. Ten niestety tylko o 3% zmniejsza odporność wroga na ogień, a zmniejszenie odporności w wypadku obrażeń od ognia jest cenniejsze niż zwiększenie obrażeń od ognia, gdyż sam build ma bardzo duże obrażenia i to zmniejszenie jest cenniejszą wartością. Także gdyby byłoby 5-3, byłby lepszy niż 3-5. Następnie jest tarcza, która jest według mnie bardzo fajną tarczą. Można jej używać, jeżeli się nie ma Spiryta, na przykład na Hammerdinie, można jej używać też na Zilerze, na innych buildach. Bardzo uniwersalna, spoko tarcza, oczywiście nie jest to jakiś super roll, jednak mi się podoba. Dlatego warto zawsze rzadkie przedmioty klasowe identyfikować, bo możecie coś takiego znaleźć. No i na końcu kafar Nieśmiertelnego Króla. Pierwsza część setu Nieśmiertelnego Króla, którą znalazłem. I mam nadzieję, że nie ostatnia i że uda się także na Diablo 2 Resurrected złożyć ten super build i zrobić barbarzyńcę pod Nieśmiertelnego Króla. Także tak wyglądają najlepsze dropy z moich 100 runów na Mefista. Ocencie w komentarzach, czy miałem szczęście, czy nie, czy w ogóle wierzycie w to Chako za setnym runem, czy nie. To wszystko na dziś, do usłyszenia i trzymajcie się.